Cześć, moi drodzy, nagrywałem wam jakieś wideo poprzednio, ale nie przeszło z tego mojego drugiego telefonu. Muszę uruchomić tam abonament zapłacić za używanie. No, a dzisiaj z ważniejszych rzeczy flagi half-staff fruwają od 8 do 11 ze względu na naszych dzielnych Native American wojowników i a jeszcze Kanadyjczyków. No nie? Też będziemy czcili. A to nie o tym chciałem mówić, nie o flagach. Tylko tak przy okazji wspomniałem. Aha, byłem z rana przykleić kafelki w łazience u Wojtka i Danki, moich przyjaciół. I potem pojechałem do tego apartamentu z planem, żeby coś tam porobić. Ale wiecie, sobota, kurde, i tego, a przychodził facet do mierzenia blatów, no nie? I a musiałem z nim pojechać tutaj, przyjechać do domu, pokazać mu zlew, który będziemy tam chcieli zamontować. I ten faucet, nie? Kran. No, dlatego tu jestem, a pieski już się niecierpliwią. I fajnie, wcześniej jest godzina 16:36. Dzisiaj jest 8 listopada, moi drodzy. Dzień jest chłodny, ale w słońcu było gorąco. A ja tutaj w cieniu muszę kurtkę nosić. No, pójdziemy na spacer, zaraz nogi sobie odświeżę. Może coś zjem. A potem może pójdziemy z moją żoną jakieś drobne zakupy zrobić. Ale to na date, nie? Na razie, słuchajcie. A może jeszcze się nie wyłączę, ale pogadam o czymś innym. A wczoraj po telefonie z Grześkiem, po rozmowie z Grześkiem, to próbowałem tam moich przyjaciół wyszczególnić. Ja zapomniałem o Sergio. Żeśmy o nim też rozmawiali. Sergio, bardzo konkretny przyjaciel, moi drodzy. Pożyczyłem od niego 5000. Kurde, muszę oddać. <clears throat> Ale to nic, zaczynam basement tam piwnicy robić w styczniu, to spłacę. No, a reszta długów to spoko. Da się, nie? Sąsiad wyjeżdża właśnie, pokiwałem mu. Porsche jeździ. Fajnie, kurde. A my w końcu tą Toyotę zabrali. I dobrze, może się kupić z aukcji. Aukcja jest 18. Muszę się dowiedzieć, czy jakiś dealer by tutaj nie poszedł, nie kupił mi i po tańszej cenie, bo straszne jakieś pieniądze chcieli za nią. A to o samochodzie to jeszcze pogadamy. Będę miał chwilę, mam nadzieję, w następnym tygodniu rozejrzeć się za kimś takim. A tutaj sąsiada flaga Uniwersytetu Brighama Younga powiewa. No i te dynie, takie Halloween decorations. Tam sobie też dom udekorowali sąsiedzi. I patrzcie u góry na te <laughs> drzewa, na te liście.